Witamy po weekendzie. Zaczynamy kolejny tydzień ciężkich treningów. A w poniedziałkowym treningu mamy na początek EMOM, czyli Every Minute on the Minute, 10-minutowy. W pierwszej minucie wykonujemy 8 zarzutów ketla na bark plus przysiad i wypchnięcie go nad głowę po 4 na rękę. Zamiennie, raz jedna, raz druga strona. 8 powtórzeń. W drugiej minucie wykonujemy dwa martwe ciągi, czyli podnoszenie ciężaru z ziemi do poziomu bioder. Ciężar dobieramy tak, aby rzeczywiście dwa powtórzenia były dosyć ciężkie. Jednakże priorytetem w tym treningu będzie pierwszy element, bo jest trudniejszy technicznie i na nim się będziemy skupiać w części nauki technicznej. Druga część treningu to jest Tabata, 20 sekund pracy, 10 sekund przerwy i tak 8 rund. Zrobimy ją dwa razy. Pierwszym ćwiczeniem jest L-sit, poziomka na drążku. W drugie ćwiczenie jest to wall ball shots, przysiad i rzut piłki do tarczy. Trzecie ćwiczenie to jest scyzoryk, inaczej V-ups. Unosimy najlepiej o prostych kolanach, nogi do góry i tułów do góry. Wracamy zawsze do sztywnej pozycji hollow, nie opuszczamy nóg i barków na ziemię. I ostatnie ćwiczenie kettlebell swing, wersja po naszemu rosyjska, czyli unosimy ketla na wysokość barków, dynamicznym, szybkim swingiem. Dziękujemy bardzo, do zobaczenia na treningach, bawcie się dobrze, skupiamy się na technice. Hej!